Najbardziej lubię w feministkach to, jak żonglują pojęciami i korzystają z tego, że są niejednorodnym zjawiskiem. No bo jakby wrzucić te panie razem do jednego worka, no to wiadomo, że ta liberalna będzie zwalczała tą intersekcjonalną, ta intersekcjonalna będzie miała coś przeciwko... Kurczę, aż ciężko mi sobie wyobrazić. W każdym razie każda będzie walczyła z każdą. Łączy je kilka wspólnych cech. Po pierwsze założenie, że kobiety zawsze są ofiarami. Po drugie, że ich oprawcami są mężczyźni i że to wszystko jest zawsze ich wina. No i teraz e, mamy ciekawe zjawisko. Elon Musk e, odkrył, e, właściwie nagłośnił, nie odkrył, że w Wielkiej Brytanii działały gangi e, przybyszów e, z krajów, z których przybywają inżynierowie i lekarze, i ci przybysze bardzo często brzydko wykorzystywali miejscowe dziewczynki. Nie mówię kobiety, bo to bardzo często okazywało się, że to były właśnie dziewczynki, e, bardzo młode e, osoby. Feministki głównego nurtu za bardzo się w temacie nie odzywają, ponieważ za każdym razem, kiedy jakiś faszol temat nagłaśniał, no to one stawały razem z głównym nurtem, stwierdzając, że przecież miejscowi też wykorzystują, a skoro miejscowi też wykorzystują, to tutaj nie wolno się kierować rasizmem, a poza tym to wszystko jest nieprawda. Teraz jak nie daje się tego ignorować, zwłaszcza ze środowiska terfek, przychodzi komunikat, że one też kiedyś tam na to zwracały uwagę. Tyle, że ja nie kojarzę żadnej terfki, którą by zamknęli do więzienia za nagłaśnianie tego tematu, a Tommy i Robinson poszedły siedzieć i do dzisiaj władze brytyjskie za nim w tym temacie chodzą. Feministki z kolei były zajęte tym, czym zazwyczaj są zajęte feministki, czyli wymyślaniem nowych praw, które przykręcą śrubę miejscowym mężczyznom. Wobec tych, którzy są naprawdę względem nich czasami niebezpieczni, one potrafią się zachowywać w sposób dużo bardziej tolerancyjny. No ale teraz powstał taki dysonans poznawczy, bo się okazuje, że dużo siostrzyczek bagatelizowało realną krzywdę kobiet, no i e, trochę psuje to narrację, więc trzeba ją, nią tak zarządzić, aby pasowało pod teorię patriarchatu. Teoria patriarchatu zakłada, że za wszystko odpowiadają mężczyźni, głównym złolem są tam incele. Tyle, że incelem może stać się każdy, kogo feministki nie lubią. Jako incela zaczęły one określać również Elona Muska. I tutaj pojawił się na Twitterku, zaobserwowałem taki fajny nowy pomysł feministek, aby określić, że wszystko to, co działo się w Wielkiej Brytanii, to nie jest dowód na zrąbaną politykę migracyjną oraz zepsucie rządu, to jest problem inceli. Bo incele w postaci inżynierów oraz lekarzy z krajów Afryki i Wschodu. To to samo, co nasi incele tutaj na miejscu, bo oni wszyscy nie lubią kobiet i w ten sposób winnymi staną się właśnie incele, a feministki mogą dalej prowadzić dalej swoją wojnę ze strasznym patriarchatem, który się zagnieździł właśnie po tej stronie incelskiej. Niezłe. Za każdym razem nie przestają mnie one zadziwiać. Prawa mamy równe. Ten ruch mógłby się już równie dobrze rozwiązać, bo kiedy pojawia się realny problem dotyczący kobiet, to one są ostatnie, żeby się nim zająć, ale zawsze są pierwsze, żeby znaleźć najbliższego mężczyznę, który ma być za to wszystko odpowiedzialny. Ja się zastanawiam, w jaki sposób Anonek, który nie ma zmaczowań na Tinderku, który nie potrafi zainteresować sobie sobą jakiejś dziewczyny, ma odpowiadać za to, że władze Wielkiej Brytanii nie robiły z problemem tego, co należałoby robić, bo psułoby im to e, politykę migracyjną, jaką w danym momencie chcieli prowadzić. Świetnie.